Siema, siema widzowie, tu Yeti i odcinek... O Jezus Maria, nieważne co to się właśnie stało, odcinek ze Stumble Guys. Stumble Guys, widzowie, siema, jest Bzyku.
<laughs> Siema!
Słuchajcie, w dniu dzisiejszym jest odcinek taki, że Bzyku rozkazuje mi w Stumble Guys i mam robić to, co właśnie mi każesz, ale zanim mi to powiesz, otworzymy sobie darmowego spina, może trafi się coś fajnego, jakaś legenda, epicki, ale pewnie trafią się klejnoty, pewnie trafią się klejnoty, żetony, nie, zwyk...
O, o! Dawaj, dawaj! Skin Yetiego wejdzie na pewno. Klejnoty, klejnoty, żetony, żetony.
Ta, żetony, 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 ciekawe co sobie za to kupię, no chyba nic.
<chuckles>
No dobra widzowie, w każdym bądź razie widzimy się na pierwszej arence.
<laughs> Zaczynamy Yeti!
Puuu, siemano! Widzowie, jesteśmy właśnie i teraz tak, ty mi możesz rozkazywać, Bzyku, możesz mi rozkazywać.
<laughs> Mogę ci rozkazywać? To czekaj, to czekaj, ale ty jesteś wysoko.
Wow!
Czekaj, dobra, dobra, to zaraz, zaraz ci poroz-, porozkazuję, tylko właśnie myślę, co? Hmm, na przykład, czekaj, czekaj, może mogę ci rozkazać na przykład, żebyś... E, a weź sobie skocz teraz do otchłani, o, weź sobie skocz do otchłani.
Co? Nie!
<laughs> Dobra, nie, dobra, sorry Yeti, sorry, już nie będę.
Ała! Ała!
Nie będę.
Ała!
Dawaj, bo nie przejdziesz.
Nie mogę!
Yeti.
No nie!
Ale to musisz tym, to musisz bokiem, możesz bokiem pójść, wiesz o tym?
Ała! Nie wiem, stary, co ja tu mogę, no!
Bokiem, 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 patrz, ja stary, ja walę wszystkich, patrz co ja robię.
Ała! Ja cały czas dostaję, stary!
Nie, czekaj, czekaj, stój, rozkazuję ci się zatrzymać, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Dobra! Zatrzymałem, ale nie przejdziemy, nie przejdziemy!
Nie, przejdziemy, przejdziemy, na luzie przejdziemy, dobra, dobra, bardzo dobrze. O, dobra, dobra, idziemy, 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 chodź, chodź, o, o.
Ostatni, stary, byliśmy!
Ej, to było, ej, stary, widziałeś to?
Ej, to było mega mocne, to było mega mocne.
Ej, widziałeś to? Nie, dobra, wiesz co, to, to było zbyt mocne, słuchaj, mi się wydaje, że po prostu nie powinniśmy chyba tak naprawdę robić chyba, bo to było naprawdę mega, mega stresujące.
No. Ej, masakra.
O, Jungle Roll.
To było mega dobre. Ej, stary, a umiesz tutaj przejść z boku? Bo tutaj mi Dawid pokazywał, jak on przychodził z boku. Co prawda mu nie wyszło, ale da się. Że bokiem.
Da się, da się, ale potrzeba dwóch graczy, jeden z nich nie może przejść natomiast, no dobra, próbujemy to, albo dobra, nie, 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 bo ja ci rozkazuję, słuchaj, to, mm, roz-, czekaj, e, nie no, rozkazuję ci, dobra, idź, idź do mety, idź do mety, idź do mety, a dobra, rozkazuję ci użyć emotki jakiejś.
Błotko! <laughs>
O, dobra, króliczka, let's go.
Ja nie mam innych. Mam jeszcze to.
Serio, tylko króliczka. <laughs> Dobra, git, git, git.
No, ja jestem biedny.
Dobra, zatrzymaj się. Dobra, dobra, git, git.
Aaaa, spadłem!
No dobra, dobra, idź, rozkazuję ci iść, rozkazuję ci iść, dawaj, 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 dawaj.
Nie, spadłem i tak!
Robisz, Yeti.
Dobra, idę, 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 czekaj. O nie!
Dawaj, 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 stary, bo tego nie przejdziesz.
Dobra, jest koks.
Dobra, idź, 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 dobra, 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 dobra. Dobra, teraz zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Ale ty masz fajny skin.
Zatrzymaj się, dobra.
Co to jest?
<laughs> Nie, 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 żart-, żartuję, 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 stary. Wiesz, jaki to jest skin, to...
Ej, oni spadli!
Tak, wszyscy pospadali, no, no, no. Dobra, chodź. Idziemy.
Dobra.
Dobra, rozkazuję ci wskoczyć tutaj na ten kamień tutaj. O właśnie, no, no.
Czekaj, czekaj, uda mi się to. Ej, jak to królik się wyrósł przed tobą?
Dawaj. Jaki... A, bo ja mam kroki, kroki mam królicze, widzisz?
Jestem.
No i dobrze, no i czekamy tutaj. Albo nie, dobra, idziemy, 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 bo zaraz nie przejdziemy.
Na co?
Szybko! Yeti, Yeti, idziemy, chodź.
A jest jakiś czas?
No nie, ale tego, jest, są gracze, nie?
O, udało się. No, ale ty, oni są daleko, jeszcze dwójka została. Hmm. Ale tutaj jest coś takiego jak czas, czy nie?
Ta, ta, dwójka. Jest, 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 może mogłoby nas, moglibyśmy odpaść, no to też jest prawda.
No właśnie, mi się tak wydaje, ale dobra, już chyba kończą i przechodzą. Jakiś sobczak.
Tak, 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 przechodzę po kolei.
No i dobra, i się udało.
Siódma, ósma osoba.
Dobra, czyli teraz finał, stary. No finał może być ciężki.
Tak.
A wiesz, że ja nigdy nie wygrałem na odcinku?
Nie gadaj, to jest niemożliwe.
A ty wygrałeś?
No jasne, że tak i to nie raz.
Ale ty lubisz oszukiwać, pamiętam jak u Paliona nagrywaliśmy. No nie, to jest najgorsza mapa!
Tak, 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 jasne, oszukiwać. Nie, to mapa jest koks!
Nie, ja jestem w niej beznadziejny!
No dobra, Yeti, ale damy radę. Dawaj.
Ała!
Przytulę cię, co? Żebyś, żebyś miał łatwiej, chodź. Może tutaj do lasera, co?
Zostaw mnie! Nie, nie!
<laughs> Nie, żartuję, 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 ty spokój się.
Zginę!
Spokój się, spokojnie, nic, nic nie robię, wyluzuj.
Dobra, co ty zaoszukujesz, że skaczesz po blokach?
No mogę.
Dobra, jakbym miał emotkę, to by było po tobie, nie?
Tak, ale nie masz, widzisz?
<laughs> E, dobra, oni odpadają! Jak my zostaniemy tylko we dwójkę, to dostaniesz, nie?
No, odpadają wszyscy. Co dostanę?
No, jajco. Jak ty to...
Dobra, zobaczymy.
Jak to zrobić?
U, dobra. Skup się, skup się, Yeti, skup się, skup się, Yeti.
Jak to zrobić? Jestem!
Dobra, nie, nie, nie spadnij, nie spadnij, bądź tak na środku, na środku. Skup się. O nie, ej, zrzucił mnie typ, zrzucił mnie typ, spadłem.
Jak to cię zrzucił?
Zrzucił mnie ziomek, po prostu mnie tak jakby klepnął.
Ale jak on, jak ciebie?
Nie wiem, nie wiem, stary, musisz się skupić, skup się, bo ty musisz to wygrać. Wygrałeś.
Wygrałem!
Let's go!
Wygrałem! Wygrałem! Pierwszy raz na odcinku, widzowie, wygrałem!
Yeti! Yeti!
Ale czad, co za fajne uczucie! Dobra, widzowie, więc widzimy się na kolejnej arenie. Pół, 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 bzyku, pół, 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 lecimy, lecimy, nie śpimy i trzeba wygrać.
<laughs> Oczywiście, jetlag, jetlag.
Ale co prawda ty możesz mi cały czas rozkazywać, ale zobaczymy, jak to będzie.
Ja wiem o tym, wiem o tym, mam, to jest idealna mapa do rozkazywania. Dobra, rozkazuję ci zostać tutaj z tyłu tej platformy, bo dobra, idź, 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 jednak idź, idź już, idź już, idź już, przechodź, przechodź, przechodź szybko.
No i ja idę!
Dobra. Ta mapa jest super, bo mogę ci kazać na przykład zostać w jedną stronę i ty wiesz, ja sobie przejdę na luzie, więc to jest spoczko mapa, akurat, no akurat potrzebna jest taka osoba jak ty.
Ej, bez kitu! A ty w ogóle pierwszy jesteś.
Uwaga, uważaj, uważaj, uważaj.
Co jest? Wpadłem pod mapę! Dobra, jestem.
Uważaj. O nie, ja też, ja oberwałem jak taki gościu.
O nie! Widzowie, zobaczcie, co się stało!
Co ty robisz?
Co się dzieje, Yeti? Dawaj, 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 musisz iść, dobra.
Nie wiem, spróbuję, spróbuję jakoś to zrobić.
Rozkazuję ci to przejść, stary, nie udajesz mod, dobra, git, git.
Rozkazuję ci to przejść.
Myk, dobra, świetnie, lecimy.
O nie, jesteśmy razem!
Czekaj, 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 rozkazuję ci iść w lewą stronę. Nie! Dobra, dobra, jest git, jest git, jest git, nieważne, nieważne, nieważne.
W lewo? No dobra.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. I teraz czekaj, rozkazuję ci zostać tutaj po prawej stronie, kiedy ja sobie przejdę. Dobra, dzięki, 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 dobra, i teraz ty możesz.
To nie jest fajne. <laughs> To jest oszustwo.
Dobra, oj, świetnie.
A, nie trafiłeś.
A, kurde, nie trafiłem.
Weź kogoś wywal.
Dobra, dobra, ech, czekaj, spróbuję. Buu! <laughs> Nie no, nie wywalę nikogo. Ciebie wywalę, chodź. Za, za arenę.
Eee!
<laughs> Co to było? Nie no, spoko, Yeti, przejdziemy to, przejdziemy to.
No na pewno.
Pa jeszcze.
Dobra, ja wchodzę na wszelki.
Albo nie, dobra, dobra, siu, lecimy, kurde, z piąchy, normalnie z buta. Emotka buta. Yeti, czemu nie masz emotki buta?
Boże, co oni robią? No ja nie mam, ale ja sobie ogarnę. A jak ogarnąć tą emotkę buta?
Musisz. Musisz, musisz z karnetu kupić, niestety.
Ska- czyli muszę kupić karnet?
A, no i, no i tam pograć, nie? Żeby mieć trzydziesty poziom. Albo kupić cały.
No dobra, to w sumie nie trudne. Ogarniemy to.
<laughs> Proste.
Dobra, przechodzimy do następnego.
Ile masz klejnotów z tego darmowego koła? tysiąc dwieście jak potrzebujesz klejnotów.
Na pewno. Ale spokojnie, ja y, ogarnę klejnot na następny odcinek.
<laughs> No, na chillku. Dobra, o, to mapa jest super. Pivot push, ale musisz się skupić.
Ta mapa jest mega ekstra.
Skup się, stary. Skup się.
Ale stary, ja i tak przejdę.
Rozkazuję ci się skupić.
<laughs> Rozkazuję ci się skupić. Nie no, na pewno mi się uda.
Serio, dobra, idziemy tu, bo, bo to my to przegra- O, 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 skok, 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 dobra, git, git, git.
Do bzyku!
Pa, jesteśmy pierwsi. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra.
A idź tu, idź tu. Dobra, git.
Jaki hacker?
Nie, to nie jest hacker, to jest normalny ten.
Nie, to jest oszustwo.
Nie jest oszustwo, jetlag, uspokój się.
To jest oszustwo. Ty masz jeszcze jetpack.
Nie, nie, nie. Czemu ty wskoczyłeś na gorszą platformę właśnie teraz?
Nie wiem, nie wiem. Ej, co jest?
Ej, zlagowało mi!
Mi też, mi też, mi też, mi też.
Laga dostałem, ty! Naprawdę? Ej, serwera z-, c-, pierwszy raz w życiu widziałem, jak serwer zlagowało w tym.
Myślałem, że tylko mi. To trochę jak w C S-ie, pamiętasz?
Tak, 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 no.
Dobra, lecimy. O nie, nie, jak dużo osób tu jest.
Dawaj, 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 dawaj. Ej, no, top osiem, o nie, o nie, Yeti, nie, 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 nie.
Nie, nie, ale fart!
Dawaj, dawaj, cztery, pięć, wskakuj, wskakuj, stary, dobra, uda ci się.
Uda się, ale fart, nie?
Let's go, ale było blisko.
Ale dobra, w sumie i tak, ale jak się zestresowałem już powoli. Dobra, i znowu jestem w finale.
Ja też.
Ej, coraz lepiej mi idzie. Pierwszy raz wygrałem i to z tobą, stary.
Drugi raz też wygrasz, teraz też na pewno wygrasz, jestem tego pewien, dawaj.
No jak będzie fajna mapa, bo ja na przykład nie lubię tej lawowej.
A ja ci pomogę, nie, lawową wygramy, bo ja mam emotki. Ja będę rzucać, stary, specjalnie, żebyś wygrał.
No dobra. A na pe... A o nie!
O, Hot Wheelsy, to musisz się postarać, to musisz się postarać.
No, ale tutaj się ciężko steruje, tutaj się ciężko steruje.
To ci nie pomogę. Bardzo trudne to jest. I w ogóle ten początek jest trudny bardzo też, no musisz uważać. Dawaj, let's go. Skacz, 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 skacz i lecimy. Jak torpeda, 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 torpeda.
Dobra, jestem pierwszy, ty.
Torpeda na max. Zaraz zobaczymy. Pa, stary, widzisz jaki nielegalny trik? Pana to.
Nie no, ale ty oszukujesz, stary, i to mega.
Nie, to nie są, to są normalne triki, chodź. A ale ty będziesz drugi, ty.
Nie no.
Jesteś za mną, nie?
Jestem, jestem, no, no, no.
Dobra, ja się boję, że ktoś jest, że ktoś i-
Jak tu, jak się z tym steruje, stary?
Strzałkami, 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 A D, A D, A D. Aha, bo ty ten, no tak.
No to nie są strzałki.
A nie, to nie są strzałki, no faktycznie. <laughs> Ja cię kręcę, dobra, co ja robię, nieważne.
Dobra, ale lecę, lecę.
Dawaj, dawaj, jesteś za mną, ale jesteś za mną, stary, bo nie wiem, czy da ci wygrać.
Tylko, że... Ta, ale ty jesteś, ta, jestem za tobą, ale ty jesteś strasznie daleko.
Dobra, dobra, luz, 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 pa, pa, pa. Jesteś za mną, nie?
Ja dopiero, ja dopiero wbijam do aligatora.
Dobra, ale jesteś za mną, nie?
Ała!
To dam ci wygrać. Dawaj, dawaj.
To, to jest koniec?
No leć, leć, to jest koniec.
Co?
No.
LOL!
Let's go.
Nice, let's go, bez kitu, faktycznie.
Wygrałeś.
Dobra, <laughs> kolejne dwa z rzędu. Lecimy po, lecimy po potrójną koronę, widzowie.
Jest. Trzeci.
Lecimy! Ja nie mogę, co to jest za mapa, bzyku?
Uuu. Ona jest trudna, ona jest trudna i teraz, słuchaj, rozkazuję ci podążać za mną, bo ja znam fajnego trika na nią.
Ej, jaki skin, ale masz ekstra...
Stój.
Ała! Ała! No idę za tobą, ale ty może byś się ruszył czy coś.
Ja też dostałem dwa razy. Nie, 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 idź do mety, idź do mety, idź do mety, idź do mety jednak. Tutaj zwaliłem.
<laughs> No stary, ja nie wiem, co ty zrobiłeś.
Nie, nawet nie mów, nawet nie mów. Wiesz, czasem się we mnie taki nob odzywa, taki wewnętrzny i po prostu przegrywam każdą grę, więc musimy być ostrożni.
No.
Dobrze ci idzie, dobrze ci idzie, dobra, git, git. Teraz, no dobra, idź, idź po prostu do mety.
No stary, nie przejść tego, nie przejść tego etapu to trochę wstyd, nie? Tak nie, żebym ci coś sugerował.
Mega wstyd, to jest... Dwa.
Dobra, no i mi się chyba uda.
Widzicie?
Ja już jestem. Ała, ała, dostałem!
Te... Ej, no nie, mi się nie uda, mi się nie uda.
Nie, ja będę... Nie, nie, jestem!
Nie, nie uda nam się.
Bzyku, ostatni byliśmy!
Ja też, ja też, jako ostatni!
Ale fart!
Jetlag. Jetlag, wiesz co ja chciałem zrobić? Ja chciałem specjalnie nie przejść, żeby, żeby dać tobie przejść, ale udało się, były dwa ostatnie miejsca.
No, ale fart, Boże!
No.
Nice, dobra, fajnie, że się udało.
Let's go! Dobra, Humble Stumble, teraz też po prostu y, lecisz po prostu rura, rura do przodu, mordo.
Dobra.
Nie zatrzymujesz się.
Nie, to to jest akurat proste. To raczej się uda.
No to jest proste, ale wiesz, wszyscy inni też uważają, że to jest proste i, że tak powiem, łatwo przejść to. Dawaj, hop. Dobra, dawaj, dawaj, Yeti.
Nie!
Nie, nie, Yeti, ja ci pomogę ci, zepchnę kogoś może.
Ale nie fart. Nie, mam nadzieję, że mi się uda.
Dawaj, dawaj, stary, dawaj, stary, musi ci się udać.
O nie, o nie, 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 nie. Dobra, dobra, jestem.
Yeti, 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 chodź, chodź, szybko.
Dobra, spadłem, spadłem, nie.
Nie, nie, chodź tu, chodź tu, szybko, Yeti, ja, ja kopię wszystkich, wszystkich kopię z buta, żebyś ty mógł przejść.
Wiem, ale mi się już nie uda, stary, ta mapa jest tak prosta, a mi nie udało się.
Nie, dawaj, dawaj!
Idę, idę, idę.
Nie. Gdzie jesteś?
No idę, idę, próbuję.
Chyba nie, nie zdążymy.
Nie, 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 spokojnie, zdążę.
Kurde, no, ja próbuję tutaj zrzucić wszystkich.
Zdążę, zdążę, zdążę. Spokojnie, mam to, mam to.
Ale ja nie zdążę, ty.
Jestem, jestem, dawaj, dawaj, no musisz.
Nie gadaj.
Dawaj, bzyku, czekam tu na ciebie.
Lecę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Lecę, lecę, lecę. Dawaj, dawaj, dobra, dobra, lecimy, lecimy.
Jesteś?
Jest, jest, Yeti, ale powiem ci szczerze, ale naprawdę myślałem, że się nie uda, nie?
Je, ostatni? Nice. Ej, nie wiem jakim cudem to się udało, nie mam pojęcia.
Ty tak długo to przechodziłeś.
No, bo spadłem tam, kurde.
Ja potem też, ale wiesz, ja próbowałem zrzucać tych wszystkich gości tam dla ciebie, żebyś miał.
No, no, no.
Dobra, ostatnia mapka, stary fokus. Trzeci raz musisz wygrać z rządu.
Dobra.
Uwaga. <gasps> Okej.
O, git, git, git.
Na luzie, na luzie. Spokojnie, ja, ja specjalnie, stary, żebyś ty wygrał, ja będę zrzucać ludzi.
Tak, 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 spychaj ich. No, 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 to będzie dobre.
Ale, ale to tylko, tylko dlatego, że stary gram z tobą, nie? Normalnie bym nie spychał, ale no po prostu... Dobra, i na spokojnie.
Ale czasami, ale to jest trudne właśnie, bo mogę się zestresować.
No wiem, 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 spokojnie, spokojnie. Ja tutaj zrzucam po kolei wszystkich. Okej. Tutaj tego też rzucam, dobra, sorki.
<laughs> Faktycznie.
No, to jest mega niemiłe, ale niestety, no jak jestem z Yeti, no to muszę to zrobić. Jakby Yetiego nie było, to mnie... Ja naprawdę, ja nie jestem taki niemiły, nie? Ale tylko dlatego Yeti, żebyś ty wygrał, nie?
<laughs> Oni lecą wszyscy.
Patrz, jak oni spadają, pana tego lepka, stary, no nie mogę.
No.
O nie. Czekaj, za, zaraz ci pokażę. Nikt, pan, nikt nawet ze mną nie chce tu być.
Uważaj.
Czekaj, spoko, spoko, ty jesteś, to ja wiem, ja wiem, ja wiem. Dobra, zaraz Cristiano Ronaldo spa-, spadnie do lawy. Dobra, leży? Nie, nie leży jeszcze.
Dobra, ja tutaj sobie działam. Cristiano Ronaldo.
Działaj, działaj. Dobra, jest tu siu, pa jak siu leci na dół, widzisz to?
Spadł!
Jesteśmy w dwójkę chyba. Ej, ja tego nie przejdę zaraz.
Nie, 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 tak, w dwójkę, no. Ale dawaj ten, dawaj, nie, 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 nie spadaj specjalnie, na razie możemy ten.
Dobra. Nie spadać, nie spadać? Dobra, bez emotek, bez emotek, nie spadać specjalnie, dobra.
No, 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 możemy, możemy się, no bez emotek, dawaj bez emotek.
Dobra, dobra.
Już, już nieważne nawet jak przegram, ale dawaj ten, bez emotek walimy się.
Dobra, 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 ale nie specjalnie, czyli grasz do końca, jesteś taki zawodnik.
Tak, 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 dawaj, dawaj.
Musisz tu przyjść, ej stary, musisz tu przyjść. Nie przejdziesz tam, mówiłem ci, że musisz tu przyjść. Mówiłem ci, stary, że musisz do mnie przyjść.
Ja nie wiedziałem, ja nie wiedziałem.
Bo, bo stary, musisz patrzeć cały czas na mapę, to tak nie może być.
No, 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 dobra, ale no i tak, i fajnie, że wszystkie gry to albo ja wygrałem, albo ty, więc no.
Fajnie. No.
To było na tyle, dziękuję widzowie za oglądanie, trzymajcie się, do cześć!
Pozdro!